Jakaś historia, ja już mam tego dosyć, ja bym do domu pojechał.
Ale to jest w ogóle ciekawe.
A nie masz auta.
Usłyszał, że ktoś...
Ale wy macie.
Ale to nie masz do niego wstępu. Usłyszał, że ktoś woła o pomoc w tym domu, gdzie wie, że tutaj był włamywacz i postanowił tu wejść i pomóc.
No ale myślałem...
<laughs> Gacie włamywacza? On w takich chodzi?
Jeszcze dziurawe.
Dziurawe?
Czy ty możesz tego nie ruszać?
A mają tu dziury, serio.
No.
Czekajcie, wam pokażę. Jest naładowany, także...
A ja na szczęście znalazłam ogrzewacz do rąk w aucie. To jest tak zimno.
Nie no, po co on tu idzie? Co ty chcesz?
Ty, ale wy będziecie sobie ten, jakiegoś laptopa sprawdzać, ja chcę na chatę.
To idź.
No to daj kluczyki.
To idź.
Ale idź, autem się jedzie.
Nie, nie będę z buta.
To ze mną się tak słucha.
Idź, nigdzie cię nie zawieziemy. Idź.
No dobra, w takim razie zobaczymy. Żebyś nie żałował tego. Ostrzegałem.
Tecia Majda, kurde, siedziała w majtkach związana taśmą klejącą do krzesła i my o czymś gadamy.
O, dobra, o dziwo, na pendrive'ie jest jeden filmik.
O, z naszym...
Moja Maja się nazywa.
Okej, i nasz przyjaciel w roli głównej.
No i puszczamy. Okej.
Tam jestem ja.
Maju. Tak długo czekałam na tą chwilę. Nareszcie znów jesteś ze mną. Udało mi się uruchomić starą drukarkę. <laughs> I nareszcie mogłaś do mnie dołączyć. Ukochana. Chciałam wykorzystać tę chwilę, aby ci się oświadczyć.
Nie, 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 nie.
Maju!
Co on robi?
Ja nie chcę nawet tego komentować. Nie wiem.
Nie wiem. Chyba wychodzimy stąd w takim razie, tak?
No chyba tak.
Niestety pojawia... Fuj! A ty co robisz?
<laughs> Mówiłem, że nie odjedziecie.
Czy on mi... Co ty zrobiłeś teraz?
Nie interesuj się i co zobacz. Wiem, że pożałujesz, żebyś nie żałował.
Ty, on mi młotkiem walił tu w plastik. Od spodu. Ty jesteś chory?
Nie, nie chciałeś mnie odwieźć.
Jest plastik popękany normalnie, patrz.
Cieszę się, że minutę później nie przyszłem. Bo byś już nie odjechał.
Tutaj jest plastik pęknięty cały.
Wstawaj. Jedziemy.
I to jest policjant.
Jedziemy.
Musisz za to zapłacić.
Dobre. Chcesz, to mogę ci zaraz szyby jeszcze rozbić do kolekcji.
Dobra, w takim wypadku...
A co ty robisz? Zostaw to.
W takim wypadku dzwonimy po prawdziwą policję.
Zostaw. <laughs> Ale zostaw to. Ej, ale zostaw, zostaw. Gdzie, gdzie, gdzie?
Chodź tutaj, ja dzwonię.